Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, sław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już sławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę na ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wielki Post jest dlatego wielki, że jest Wielka Noc. Najważniejsza, najbardziej podstawowa, najbardziej strategiczna noc w życiu naszej wiary. Kiedy Pan nas chce przeprowadzić ze śmierci do życia. Bóg nie jest Bogiem śmierci, jest Bogiem życia. I zrobi wszystko w moim życiu, abym żył właśnie pełnią życia. On się nie zgadza na to, żeby moje życie było szare, przeciętne, byle jakie. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie w obfitości. Ten czas, w który teraz wchodzimy i właśnie czas misji w waszej wspólnocie, ale ten czas paschalny jest czasem życia, nie śmierci. Ale też takiego życia, które jest życiem w perspektywie tej Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy. Że żeby wydało plon, musi coś obumrzeć. Musimy pewnym rzeczom pozwolić umrzeć. Także w sobie, także w naszym myśleniu. Pokonać upór, opór, hardość. To takie permanentne, egoistyczne przekonanie, że ma być tak, jak ja chcę. Że w moim życiu ma być tak, jak ja chcę. To bardzo często dla wielu z nas jest powód cierpienia, udręki, frustracji w życiu. Bo moja żona nie jest taka, jak ja chcę, mój mąż nie jest taki, jak ja chcę, moje dzieci nie są takie, jak ja chcę. A synowa to już w ogóle nie jest taka, jak ja chcę. I nigdy nie będzie. Nie jesteśmy punktem odniesienia całego świata, całej rzeczywistości. I wy w domu chcecie mieć rację czy relację? W waszych małżeństwach chcecie mieć rację czy relację? Także we wspólnocie Kościoła, czy chcecie mieć rację czy relację? I będę chciał, jakby przez kolejne dni, byśmy się razem przyglądali też temu, kim jesteśmy, do czego jesteśmy posłani, jaki jest charyzmat, posłanie waszej wspólnoty. Ona się będzie rozwijała tylko wtedy, kiedy pośrodku będzie słowo, pośrodku będzie słowo, na które będziecie w stanie odpowiedzieć tak, amen, niech będzie tak, jak Ty chcesz.
Kościół to jest wspólnota, która jest wysłana w drogę. I miarą tego, jakimi jesteście wierzącymi, czy w ogóle jesteście wierzącymi. I zdaję sobie sprawę, że to jest takie pytanie, które trudno sobie zadać, bo nam się myli religijność z wiarą. Jesteśmy w dużej mierze religijni, ale potrzebujemy jakby nieustannego odnawiania wiary dorosłych ludzi. Nie wiary dziecięcej, nie wiary infantylnej, nie wiary opartej właśnie tylko na religijności, na tradycjach, na obrzędach, ale na relacji. Dlatego, że w noc paschalną, pośrodku tej najważniejszej nocy zostaniemy zapytani o wiarę. Odnowimy nasz chrzest. Odnowić, czyli zacząć od nowa, bez względu na to, ile macie lat, od jakiej cyfry zaczyna się wasz PESEL. Nie kapitulujcie. Nie mówcie sobie, nie wmawiajcie sobie, że już się w waszym życiu nic nie zmieni. Tylko jednocześnie pamiętajcie, że nie pragnienia, nie marzenia zmieniają życie, ale decyzje. I chciałem, żeby ten czas misji był też czasem, abyście mieli w sobie jakąś decyzję. Abyście zobaczyli, że Pan pragnie, abyśmy brali odpowiedzialność za swoje życie. W dzisiejszym słowie, w dzisiejszej Ewangelii widzimy ludzi, Greków, pogan, ludzi w ogóle, można powiedzieć, z innego świata, którzy przychodzą do apostołów i mówią: pokażcie nam Jezusa. Może to jest oczekiwanie ludzi. Może to jest dzisiaj najgłębsza potrzeba, jaką sobie ludzie noszą. Wobec nas, wobec Kościoła, względem nas duchownych. Pokażcie nam Jezusa. Nie tym, co mówicie, ale tym, jak żyjecie. Wiary się nie przenosi gadaniem, wiarę się przenosi stylem życia. Czyli, że moje życie, jak przykładam do Ewangelii, to to się zgadza.
I mają rację ci, którzy nam zarzucają hipokryzję, że zarzucają nam to, że się rozeszliśmy z Ewangelią, że się rozeszliśmy z Jezusem, że Go gdzieś zgubiliśmy, że Go gdzieś straciliśmy, że otoczyliśmy się swoimi zwyczajami, swoimi tradycjami, wszystkim tym, co ludzkie, że żyjemy w logice tego świata, w logice, że jak masz, to dobrze, a jak tracisz, to źle. Wydaje się, że jesteśmy już w takiej perspektywie całego roku minionego, kiedy każdy z nas doświadczył jakiejś straty, że mamy poczucie, że nam się wiele rzeczy wymsknęło spod kontroli, wypadło nam z rąk. Nawet takie, które uważaliśmy, że są zawsze niezmienne, stabilne. A może obstawiliśmy na złe karty. Może właśnie niezmiennym nazwaliśmy coś, co na dzień dobry jest zawsze czasowe, zmienne. Może właśnie za bardzo też ufamy człowiekowi, a przecież słowa ludzkie są czasem tylko słowami. <clears throat> Dlatego potrzebujemy zaufać Jemu, Jego Słowu. Jego Słowo jest zawsze słowem pokoju. To właśnie pośrodku tej wspólnoty, pośrodku nas staje Pan, tak jak w dzień zmartwychwstania, wobec uczniów, którzy są zalęknieni, zamknięci, nie wiedzą, co przed nimi, mają doświadczenie porażki, straty. <clears throat> I właśnie im Jezus mówi: pokój wam. Ja jestem wam winien to słowo. Kościół wam jest winien to słowo. Pokój wam, nie bójcie się. Pan jest. Ale też my wszyscy jesteśmy winni to słowo ludziom, do których teraz pójdziemy. Bo miarą waszą jako wspólnoty nie jest to, że wy tutaj przychodzicie, ale jacy jesteście, kiedy stąd wychodzicie. Nie doświadczamy Boga tylko wtedy, kiedy przychodzimy do Kościoła. Ale przede wszystkim musimy być czujni i uważni, kiedy stąd wychodzimy. Dlatego zostaniecie wysłani w pokoju. Idźcie w pokoju, idźcie, zanieście pokój, zanieście dobrą nowinę. Nie czarnowictwo, nie narzekanie, nie biadolenie, nie zatruwanie ludzi czarną nowiną, ciemną nowiną.
Potrzebujemy zanieść światło, potrzebujemy być wspólnotą, która zaniesie ludziom pokój i nadzieję. Na mszy świętej <clears throat> modlimy się o dwie rzeczy dla Kościoła. Prosimy Pana, aby obdarzył Kościół jednością i pokojem. Jednością i pokojem. I to jest jakby fundament, dwie kolumny, na których to się trzyma. Jedność i pokój. Jedność, o którą się modli też Jezus podczas ostatniej wieczerzy. Aby byli jedno. Aby świat im uwierzył, aby byli jedno. Czyli jedność <clears throat> jest znakiem, przez który inni nam wierzą. Znakiem, przez który jesteśmy wiarygodni. Jedność to nie jest jednakowatość. Żeby nam się to też nie pomyliło. Właśnie kiedy moje ego triumfuje w moim życiu, ja chciałbym, żeby było wszystko tak, jak ja chcę. Żeby generalnie ludzie byli tacy jak ja. Żeby oni mieli ten sam światopogląd, żeby mieli takie same myśli, żeby tak samo głosowali jak ja, żeby mieli ten sam styl jak ja. Nawet żeby mieli ten sam smak jak ja. Wtedy nam się wydaje, że będzie dobrze. Jednakowatość przypomina chińskie truskawki. One są wszystkie takie same, ważą tyle samo, ładnie wyglądają, a są beznadziejne w smaku. Nie chodzi o jednakowatość. Chodzi o to, żebyśmy odkryli właśnie Kościół jako wspólnotę, w której każdy z nas jest inny, różny. I ta inność nie jest powodem do lęku, do strachu. Bo właśnie ci inni ludzie przychodzą, Grecy, poganie, i mówią: pokażcie nam Jezusa. I Jezus <clears throat> nadaje w tej odpowiedzi, jakby pokazuje logikę właśnie kim On jest. Kim On jest. On mówi, że jest jak ziarno. On sam będzie tym ziarnem pszenicy, które musi obumrzeć, aby wydać plony. To jest zawsze logika Ewangelii. Zawsze nam się wydaje, że tracimy, że coś umrze, że doświadczamy straty, niepowetowanej straty. A on mówi, a to jest po to, żeby to wydało jeszcze większy plon. <clears throat> Jezus nie jest konserwatorem zabytków.
Jezus nie jest tym, który nam będzie przywracał świat tak, żeby było tak jak kiedyś. Bardzo często naszym pragnieniem, marzeniem, też opartym na takim poczuciu bezpieczeństwa, które jest naturalne w każdym z nas, jest pragnienie, żeby świat, żeby Kościół, żeby wszystko co dookoła było takie, jak ja znam, żeby było takie jak kiedyś. Wtedy się będę czuć bezpiecznie, stabilnie. I dziwny ten Jezus, bo mówi, a kto <clears throat> przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie jest mnie godzien. Kościół nie jest wspólnotą, która wstecz się ogląda, która opiera swoją tożsamość jedynie na świętowaniu rocznic, jubileuszy. Jesteśmy taką wspólnotą też w polskiej perspektywie, że my albo się przygotowujemy do jakiegoś jubileuszu, albo świętujemy jakiś jubileusz, albo mamy jakąś rocznicę, albo za chwilę będziemy mieli jakąś rocznicę. Tylko nie potrafimy widzieć do przodu. Święty Paweł będzie mówił do Filipian, zapominając o tym, co za mną, wytężam siły, wytężam całe swoje siły ku temu, co przede mną. Bo Pan jest zawsze krok przed nami. Dlatego, jak mówi Ewangelia, gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Kościół jest sługą Pana, ale Kościół też jest sługą świata, ludzi. Kościół, który nie służy, służy do niczego. Ja jestem pośrodku was jako ten, który służy, mówi Jezus. I dlatego zostawia Kościołowi coś, co mamy robić na Jego pamiątkę. Umywa nogi jak niewolnik. Właśnie tożsamością Kościoła jest to, że służy, że jest niewolnikiem, bo naśladuje Pana. Nie jest Kościołem, wspólnotą, która oczekuje, że wszyscy coś mu dadzą, że wszyscy mu coś zapewnią, że będzie miał przywilej z prawej i z lewej strony, bezpieczeństwo, stabilność. Wtedy Pan nie da błogosławieństwa, Pan nie da rozwoju, bo nie mamy nic wspólnego z Ewangelią. Tracić życie. Tracić życie to też tracić swoją rację. To poczucie, że moja racja musi być zawsze na wierzchu, że zawsze musi być na pierwszym miejscu. Kto chciałby mi służyć, niech idzie za mną.
Dlatego pytanie, które mi wierci dziurę w brzuchu dzisiaj, to jest to pytanie, to gdzie jesteś? Gdzie dzisiaj jesteś? Gdzie mamy pójść, aby być z Tobą? Gdzie mamy iść? Właśnie gdzie mamy iść, żeby Ciebie doświadczyć też? W braciach i siostrach. Gdzie jesteś? I chciałbym, żeby też podczas tych misji nam Pan to pokazywał. Gdzie jest nasze miejsce? Gdzie On jest i gdzie mamy iść? Gdzie mamy się rozglądać, żeby doświadczyć Jego? Pamiętajcie, Kościół, parafia, wspólnota to są miejsca, które mają promieniować, mają świecić na zewnątrz. A nie być jedynie wspólnotą, która się gromadzi, zamyka i celebruje siebie. To zawsze obumrze, to się zawsze rozwali. I nie chodzi o to, ile was jest, jaką tworzycie organizację, strukturę, czy coś działa, czy coś nie działa. Ważne jest to, co jest między wami. Czy jesteście wspólnotą, czy jesteście tylko grupą ludzi, którzy przychodzą od wielu lat na tą samą godzinę, a nawet siadają latami, nawet już w tych samych miejscach. Niech się coś zmieni. Nie bójcie się zmiany. Nie bójcie się tego, że Pan przynosi zawsze nowe życie. Bóg jest ze swoim Kościołem. Dlatego usłyszcie nad sobą, mimo swojego lęku i drżenia, to słowo, które On ma nam zawsze do powiedzenia. Pokój wam. Nie bójcie się. Amen.